Nasz mistrz chce, żebyśmy spróbowali, nauczyli się budować Królestwo Jezusa już tutaj na ziemi, pośród nas, wszędzie tam, gdzie jesteśmy, w naszych rodzinach, w miejscach pracy, tam, gdzie się uczymy, tam, gdzie spędzamy czas wolny, gdzie się bawimy, gdzie się rozrywamy, gdzie imprezujemy. Nasz mistrz chce, żebyśmy solidarnie postanowili kochać siebie nawzajem, to znaczy chcieć dobra dla drugiego człowieka. On jest pośród nas i dopinguje nam, żebyśmy byli coraz lepszymi ludźmi, żebyśmy byli lepszymi synami, córkami, przyjaciółmi, kolegami dla siebie nawzajem, żebyśmy nie byli dla siebie po prostu złośliwi, żebyśmy budowali Królestwo Boże, które jest w zasięgu naszej ręki, które jest w zasięgu naszych możliwości. Andrzej Lampert w swojej nowej piosence bardzo ładnie śpiewa tak. Zacznij od tego, by żyć pięknym życiem, bo nie ma drugiego. Przychylisz światu kawałek nieba, gdy będziesz dobry, jak kromka chleba. Życzmy sobie takiej wzajemnej dobroci na początku nowego roku. Szczęść Boże!